Siemaneczko ludziska, z tej strony Lan iak, witam wszystkich widzów bardzo serdecznie na dzisiejszym filmie informacyjnym. Chciałem wam powiedzieć, że w najbliższym czasie na moim kanale pojawi się Q and A, więc zadawajcie pytania w komentarzach. Ja już oczywiście nagrywałem taki odcinek informacyjny na telefonie, niektóre osoby widziały, ale nie wiem dlaczego, ale zawsze jak nagrywam na telefonie, to zawsze mi wyłącza komentarze, więc yy, wpadłem na plan, żeby nagrać odcinek informacyjny na komputerze, ponieważ na komputerze nie wyłącza mi komentarzy. Nie wiem dlaczego na telefonie mi wyłącza, ale wiem, że na komputerze raczej komentarzy mi nie wyłączy. A jeżeli wyłączy mi komentarze, no to naprawdę już nie wiem, co mam zrobić, yy, bo się starałem, żeby komentarze były, ale nie wiem dlaczego, ale cały czas na telefonie wyłącza mi komentarze, w sensie automatycznie mi tak wyłącza. No i po prostu zastanawiam się dlaczego. Wiem, że tak się dzieje, gdy się da, e, że odcinek jest przeznaczony dla dzieci, ale ja dawałem, że odcinek nie jest przeznaczony dla dzieci, ale dalej mi jakby, dalej mi po prostu wyłącza komentarze, więc po prostu dlatego nagrywam na komputerze. Więc po prostu zadawajcie pytania w komentarzach, no i w najbliższym czasie pojawi się na moim kanale Q and A. No i dzisiaj to na tyle, do zobaczenia, do następnego filmu. Zostawiajcie łapeczki w górę, subskrypcje, wpadajcie na kanał Skorpiona oraz Jamnika, no i możecie też wpadać na kanał Kamso. No i dzisiaj to na tyle, do zobaczenia, no i elo Pantero ludziska. Pamiętajcie, żeby zadawać pytania, a w najbliższym czasie pojawi się na moim kanale Q and A.